Awaryjne lądowanie z powodu Daniela Martyniuka. Na pokładzie groza, stres i śpiewy z Przez twe oczy zielone. To miał być rutynowy rejs z Malagi do Warszawy. Popularna trasa, pełen samolot turystów, spokojna obsługa, standardowe komunikaty, wszystko wskazywało na zwyczajny lot. Do czasu. Wszystko zmienił jeden pasażer. Daniel Martyniuk, syn słynnego lidera zespołu Akcent. Jego zachowanie doprowadziło do poważnych konsekwencji, których kulminacją było awaryjne lądowanie w Nicei, interwencja służb i nieplanowane kilkugodzinne opóźnienie. Według relacji pasażerów i załogi, problemy zaczęły się krótko po starcie, kiedy Martyniuk, prawdopodobnie będąc pod wpływem alkoholu, domagał się od stewardesy sprzedaży kolejnego piwa. Załoga, oceniając stan pasażera, odmówiła. Wtedy wszystko zaczęło się komplikować. Podniesione głosy, agresywne komentarze, nerwowe chodzenie po pokładzie, a nawet, jak wspomina jeden ze świadków, groźba otwarcia drzwi samolotu. W tej sytuacji kapitan nie miał wyjścia. Dla bezpieczeństwa wszystkich podjęto decyzję o przerwaniu lotu i skierowaniu maszyny do francuskiej Nicei. Komunikaty były spokojne, ale wszyscy czuli, że coś się dzieje. Widzieliśmy napiętą obsługę i jednego pasażera, który krążył po kabinie i domagał się piwa. Gdy załoga odmówiła, zrobiło się naprawdę nieprzyjemnie, relacjonowała jedna z pasażerek w rozmowie z Faktem. Kapitan zadecydował o awaryjnym lądowaniu, a już po kilku minutach pilot ogłosił zmianę trasy. Na pokładzie zawrzało. Część podróżnych była zdezorientowana, inni wystraszeni. W samolocie zapanowała atmosfera niepokoju, a kolejne minuty przeciągały się w ciszy. Gdy samolot wylądował w Nicei i do kabiny weszli francuscy funkcjonariusze, emocje sięgnęły zenitu. Martyniuk nie zamierzał współpracować i, jak opowiadali pasażerowie, krzyczał: nie wysiądę stąd, dopóki nie przyjdą moi prawnicy. To wywołało reakcję pełną ironii ze strony podróżnych. Ktoś z tyłu rzucił: aleś poleciał, gościu, teraz. Prawnicy. Będziesz miał prawników. Wspomina jeden ze świadków. Śmiech zmieszał się z ulgą, bo wiadomo już było, że najgorsze za nimi. Po wyprowadzeniu Martyniuka przez służby, samolot przygotowywał się do dalszego lotu. Wymagane było przeprowadzenie technicznych formalności, potwierdzenie gotowości do kontynuowania rejsu i sprawdzenie porządku na pokładzie. Pasażerowie, choć zmęczeni i zniecierpliwieni, stopniowo odzyskiwali spokój.
Napięcie zamieniło się w śmiech i śpiew. Po całym zamieszaniu ktoś zaczął nucić Przez twe oczy zielone, a potem inni dołączyli. Niesamowite, bo mimo nerwów zrobiło się jakoś wspólnotowo. Ludzie zaczęli ze sobą rozmawiać, żartować. Paradoksalnie, ten stresujący moment zintegrował nas wszystkich, opowiada pasażerka. Załoga, mimo trudnej sytuacji, postępowała zgodnie z procedurami i na bieżąco informowała podróżnych o dalszym przebiegu lotu. Choć nikt nie domagał się odszkodowań ani rekompensat, atmosfera na pokładzie po usunięciu Martyniuka była znacznie spokojniejsza. Jak zauważyła jedna ze stewards, to była moja pierwsza taka sytuacja, ale koleżanka powiedziała, że niestety, loty z Malagi tak czasem wyglądają. Po kilku godzinach opóźnienia, samolot ruszył z Nicei do Warszawy i dotarł do celu bez dalszych incydentów. Jak ustalił Fakt, Daniel Martyniuk został przewieziony do Izby Wytrzeźwień, a francuska policja wszczęła postępowanie w sprawie zakłócenia porządku publicznego na pokładzie samolotu. W sieci wrze od komentarzy. Pasażerowie wspominają nerwową atmosferę, media analizują przebieg zdarzeń, a internauci, jak zawsze, nie szczędzą ironicznych uwag. Koncert w powietrzu, solo Martyniuka, disco polo w wersji lotniczej, zamienił samolot w kabaret to tylko niektóre z setek komentarzy w mediach społecznościowych.